Goście są. Jezu, ja przepraszam, słuchajcie. Jezu, wszystko przygotował? Wszystko? Cześć, cześć! A gdzie on jest?
Nie ma go.
No nie ma. Musisz znaleźć.
Co to jest? To się rusza! To się...
Brawo!
O, ja zawsze chciałam Chip and Dale'a na imprezie, ale aż tak? To było takie świeże mięsko <laughs> do schrupania.
Przygotowanie tej urodzinowej niespodzianki dla swojej żony nic Roberta nie kosztowało.
Słuchajcie, no my idziemy na górę.
W czasach kryzysu finansowego fantazja okazuje się bezcenna.
Grozy. Dobrze, może być. Wszystko na miejscu.
Wszystkiego najlepszego. Teraz zapraszam wszystkich na grilla.
Ale mnie szokowałeś. Kochania, jak ty sobie fajnie tutaj poradziłeś.
Nie podobało ci się, skarbie?
Ja się boję, czy on gdzieś jakieś etatu jeszcze nie dostanie po takim czymś.
Kurczę, słuchaj, człowiek się nie napracuje, formę tylko musi trochę wypracować. No i kurczę, kasa leci, nie?
Jeszcze marchewki nie widziałam jeszcze na grillu, faktycznie nigdy.
No ja też nie widziałem jeszcze marchewki na grillu, dlatego jestem sam ciekawy.
Prawie żeś mnie wsadził na minę, ale cię teraz zaskoczę.
Udało się?
Zmieściłem się i jeszcze zaoszczędziłem dwie dyszki. To jest mój dowód, 173 zł 57 groszy.
Pokaż tu do wglądu.
Można? Można.
Aż chcę sprawdzić.
Tak? Co tam?
Skrzydełko, kaszanka jest.
Można?
Zobaczcie.
Można. O klaseczki poproszę.
To porozmawiamy na końcu, zobaczymy, czy się najemy.
To nie, ja
Zobaczymy,
Zobaczymy, jaki będzie
troszeczkę jeszcze
czy dasz radę.
efekt.
Słucham?
Zobaczymy, jaki będzie efekt.
Jak się najem, to wtedy
No.
Jak się najem, to powiem, czy za dwie stówy da się zrobić.
porozmawiamy.
No to ja naprawdę jestem głodny.
Tak?
No ja...
No to zaraz dostaniesz, już się smaży.
Szwagier, a jak tam cukier po ile dzisiaj?
Cukru nie kupuję, to nie wiem. Nie używam ostatnio.
Bo cukru już nie ma w sklepach.
Co, wykupili?
Nie ma cukru.
Już wykupili.
Kto krzyczał głodny?
Wszędzie, no. O, dziękuję.
Jeszcze chwileczkę, a ja wiem.
Te małe kiełbaski takie, no.
To jeszcze kartkóweczkę.
Ja na razie dziękuję, ale kaszaneczkę bym sobie zjadł.
Nie, dziękuję.
Ja?
Ja jeszcze...
Słucham?
Usiądź, zjedz też.
No, ja tam.
Robert, kaszaneczkę jakbym mógł prosić.
Ja też bym spróbował kaszankę.
Kaszankę?
O, pycha.
Kaszankę, ja bym
Tylko żeby dla mnie jeszcze została.
Proszę kaszaneczkę.
Ja teraz. Rewelacja naprawdę.
O, dzięki bardzo.
Co rewelacja?
Kaszanka.
Muszę powiedzieć, kochanie, że jestem z ciebie dumna.